Czy widzicie bazę? Jeśli widzicie bazę, yy, to jesteście jakimś hakerem i macie X-raya. Jeśli nie widzicie bazy, to ja wam pokażę, gdzie ona jest. Oto tajna baza w Minecraft. Takiej samej możecie używać na serwerach, ale nie polecam po tym odcinku, bo teraz każdy będzie wiedział. Ogólnie to jest ta baza, na razie jeszcze nie umeblowałem jej. O kurde! O nie! E. Mm. Nic nie widzieliście? O. Dobra. Yy, materiały, żeby ją zrobić, są tutaj. E, te dwa są dla chętnych akurat. E, tutaj są potrzebne materiały i to są narzędzia potrzebne do tego. E, bardzo to jest trudne chyba do zrobienia, ale da się to zrobić nawet na survivalu. Dobrze, nie przedłużajmy, proszę o intro. Dobrze. Teraz to, czym się zajmiemy, to jak macie taką salę, która wygląda jak sala, yy, jakby to powiedzieć, żeby YouTube mi nic nie zrobił. Yy, yy, o, piekieł! Dobra, powiedzmy. Yy, no to dobrze zgadliście, bo zapomniałem, co przed chwilą mówiłem. Dlatego bierzemy lawę, tutaj wylewamy. Tylko tak, żeby się nie oparzyć, pamiętajcie. Bo jak się oparzycie, to jest źle. I teraz macie pierwszą pułapkę. Yy, jak macie już pierwszą pułapkę, to zaczynamy drugą pułapkę. Yy, nią jest yy, yy, ognisko. Można z kiełbaski ugotować na nim. Uważajcie, to ognisko jest wyjątkowo złe. I w ogóle, tak, bo tutaj widać, jak można bardzo prosto wpaść. Dlatego, dlatego, że można tu prosto wpaść. Yy, pokażę wam, yy, jak to zapobiec, żeby tu nie wpadać, a jednocześnie móc tu coś wpuszczać czasem. Yy, no to to tak, yy, najpierw tak, normalnie to byście tu nie skoczyli raczej. Jedynie byście sobie taki grali.
Kurde! To nie na odcinku. E, ale po pijaku na przykład. Czekajcie. Dobrze. Jakbyście na przykład wracali po pijaku, byście coś takiego wypili, to to by wyglądało tak. Macie teraz nagrane, co się stało, kiedy tak było. <laughs> Było. Więc mam nadzieję, że nagranie was... E, dobra, to nie teraz na to czas. E, to tak. E, po co my to budowaliśmy? Budowaliśmy to dokładnie po to, e, że móc postawić tu płotek. Tu też płotek. Tu też, tu też. Nie wiem, po co te płotki stawiałem. A nie, przypomniało mi się. Teraz bierzemy e, e, o tak, tak. Spawnujemy świnkę. Nazywamy ją tak. Przypinamy. Z racji tego, że nie chcę pokazywać takich rzeczy, tą scenę po prostu wytnę. To się wytnie. Mamy złe nagranie! A, to to, tak, dobra. To tutaj mieliśmy to zrobić. E, I ogólnie teraz jak świnia wam nie odda pieniędzy, bo nie wiem, wam zabrała, to się pytacie jej ostatnie słowa. Y, oddasz mi pieniądze?
Nie.
No to inaczej pogadamy. Y, y, jakby tu to fajnie zrobić. E, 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 e. Powiedz do widzenia. O, bekon. No dobrze, powiedzmy, że e, świnia wam e, już nie oddała tych pieniędzy, bo nie miała jak. E, nikt nic nie widział. No tak, mamy krówkę. A, zapomniałem w ogóle. Pamiętacie to, jak mówiłem o tym, że można tu wpaść? Po pijaku? To trzeba tak zrobić. Jak macie tak zrobione, to kojarzycie takie y, te żółte linie na peronach. No to one przestrzegają, żeby za blisko nie podchodzić. Jak podejdziecie za blisko, to się w sumie nic nie stanie. Tutaj, w sensie w Minecrafcie. Ale wtedy jak jesteście daleko, to na pewno nie wpadniecie. Przetestujmy.